Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na prezentacji poświęconej amerykańskiej platformie sprzedażowej Etsy. Etsy, czy to jest dla mnie? Czy to jest dla Twojej firmy? Co można sprzedawać na Etsy? Co jest potrzebne, żeby to zrobić? Jakie są warunki sprzedawania? I ile to kosztuje? To wszystko dzisiaj. Ja nazywam się Monika Pieńkowska i od 2009 roku, czyli już od ponad 10 lat, prowadzę sklep na Etsy. Początkowo był to sklep z produktami fizycznymi, obecnie jest to sklep głównie z produktami cyfrowymi, także przeszłam przez niemal każdy aspekt funkcjonowania tej platformy i od 2017 roku prowadzę dedykowane serwisy dla osób, które są zainteresowane, które sprzedają, które chcą sprzedawać. Jest to serwis sklep na etsy.pl i drugi bliźniaczy, na którym uczę, na którym prowadzę wyzwania, kurs etsy.pl. Jestem też administratorem największej polskiej grupy poświęconej Etsy. Zacznijmy od tego, czym jest Etsy. Najprościej rzecz ujmując, Etsy to platforma sprzedażowa. Platforma sprzedażowa utworzona w Stanach Zjednoczonych, koncentrująca się początkowo na tamtym rynku, ale stopniowo rozszerzająca swoje działanie praktycznie na cały świat. Platforma sprzedażowa, czyli miejsce, gdzie możesz utworzyć swój sklep, oferować swoje przedmioty pod swoją nazwą, pod swoją marką. Taki marketplace, ta nazwa robi ostatnio furorę, czyli serwis, który zrzesza setki, tysiące, w tej chwili na Etsy widać miliony sprzedających, którzy tworzą własne sklepiki, własne miejsca i promują je pod parasolem Etsy, ale pod własną marką mogą oferować swoje produkty, swoje wyroby, swoje towary na całym świecie. Dla tych, którzy w ogóle wiedzą, często platforma ta kojarzy się z rękodziełem, z przedmiotami ręcznie robionymi, unikatowymi w pojedynczych egzemplarzach, przedmiotami wykonywanymi raczej w ramach hobby niż w ramach działalności gospodarczej. Tymczasem przez lata funkcjonowania Etsy bardzo się zmieniło. Obecnie jest to drugi największy po Amazonie rynek online w USA. Ponad 2 miliony sprzedających, ponad 36 milionów aktywnych kupujących, 100 tysięcy wyszukiwań dziennie, ponad 200 milionów unikalnych użytkowników, unikalnych wizyt w miesiącu. To wszystko powoduje, że jest to miejsce, którym warto się zainteresować. Początkowo klienci i sprzedawcy Etsy skupiali się na rynku amerykańskim. Obecnie to się bardzo zmieniło. Po kilku przejęciach na rynku europejskim Etsy Powoli, bo powoli, ale wkracza również do nas. Szeroki obszar funkcjonowania, duży zakres asortymentu, który można sprzedawać na Etsy, duża ilość aktywnych, wracających kupujących, rozwój mobilnego serwisu, dążenia do tego, aby doświadczenia zakupowe klienta były jak najlepsze, były zbliżone do gigantów tego rynku jak Amazon czy Zalando. To wszystko powoduje, że zainteresowanie Etsy rośnie, że sprzedaż Etsy rośnie bardzo dynamicznie, rzędu 20, 20 kilku procent rok do roku od kilku lat. To wszystko powoduje, że Etsy warto się zainteresować i że warto tam być. Na Etsy można zdobyć klientów z całego świata, ale dominująca część transakcji, dominująca część sprzedaży odbywa się do 6 najważniejszych rynków. I są to rynki amerykańskie, Stany Zjednoczone, Kanada, rynki europejskie, jak Wielka Brytania, Francja, Niemcy oraz Australia, czyli generalnie kraje anglojęzyczne plus Francja i Niemcy, gdzie Etsy w ostatnich latach przejęło konkurentów, przejęło Dawandę, jedną z francuskich platform sprzedażowych i zwiększa swoją obecność na rynku również europejskim. Etsy funkcjonuje w tej chwili w 9 językach i co ważne, jest wśród tych języków język polski, czyli nie ma już bariery, która przez wiele lat istniała, bariery językowej. Etsy funkcjonuje również w 12 walutach. Temat jest bardzo szeroki, ale warto wiedzieć, że rozliczenia, mimo że jest to platforma amerykańska, rynek europejski i europejscy sprzedawcy są obsługiwani przez oddział w Irlandii, w związku z tym rozliczenia między nami odbywają się tak jak rozliczenia z kontrahentami w Unii Europejskiej i są to rozliczenia w euro. Kilka słów o tym dla tych, którzy nie wiedzą zupełnie, co można sprzedawać na Etsy, kto może tam zaistnieć, ile to kosztuje. Po kolei o najważniejszych aspektach funkcjonowania na Etsy. Kiedyś Etsy, tak jak powiedziałam, było głównie platformą dla rękodzielników. Jako takie zostało stworzone, jako takie funkcjonowało przez kilka lat. Obecnie asortyment sprzedawany na Etsy jest bardzo szeroki i obejmuje praktycznie wszystko, co można sobie wyobrazić. Przedmioty te muszą spełniać określoną definicję, natomiast definicja ta jest bardzo szeroka, a mianowicie muszą być wytworzone przez sprzedawcę albo na jego zamówienie. Od jakiegoś czasu Etsy dopuszcza zlecanie produkcji, czyli dopuszcza swego rodzaju pośrednictwo, ale musisz jakby być w jakiś sposób związany z produktem. To jest jakby jeden obszar funkcjonowania Etsy, czyli jakby producenci, rzemieślnicy, wytwórcy. Katalog przedmiotów sprzedawanych na Etsy jest bardzo szeroki, obejmuje 8 kategorii, które tutaj widzimy na ekranie i Praktycznie można tam zmieścić niemal wszystko. Kategorie są bardzo szerokie, bardzo pojemne. Mamy też kategorię, która obejmuje półfabrykaty, tkaniny, elementy do wyrobu biżuterii, elementy do wyrobu przedmiotów z drewna, z metalu, cokolwiek produkujecie. Na Etsy mamy również kategorię vintage, czyli przedmioty, które zostały wyprodukowane nie później niż 20 lat temu. To jest raczej kategoria nie dla wytwórców, a dla pośredników, dla osób, które zajmują się jakby wyszukiwaniem rzeczy, które już dawno funkcjonują w obiegu i sprzedawaniem je w takim obszarze. Ten dział jest zupełnie wydzielony na Etsy, wyodrębniony od przedmiotów nowych, wytwarzanych obecnie. I właściwie na Etsy można sprzedawać wszystko i można zobaczyć wszystko. Każdy z Was, kiedy wejdzie i w wyszukiwarkę wpisze nazwę swojego produktu, znajdzie zapewne więcej lub mniej produktów z konkurencyjnych sklepów. Jest bardzo ściśle określony katalog rzeczy, których nie wolno sprzedawać na Etsy, ale to są głównie rzeczy, które są dosyć oczywiste. Broń, narkotyki, przedmioty nawołujące do nienawiści na tle rasowym, na tle religijnym, pornografia i tego typu przedmioty. Na Etsy nie jest również dozwolona sprzedaż usług, w tym sensie, że każda transakcja na Etsy musi zakończyć się dostawą, czyli nie można świadczyć usług niematerialnych, coachingu, doradztwa, jeśli to nie kończy się dostawą przedmiotu. Można to obejść oczywiście dołączając do usługi przedmiot materialny czy plik cyfrowy i w ten sposób obejść to, ale generalnie jakby na Etsy usług jest takich niematerialnych niewiele. Są szeroko reprezentowane usługi typu projektowanie, edycja filmów i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to kończy się dostawą pewnego produktu. Etsy ma też bardzo dobrze rozwinięty system sprzedaży plików cyfrowych. Posiada system tak zwany direct download, czyli w momencie, kiedy klient płaci, to dostaje od razu plik bez naszego pośrednictwa. Jest to system bardzo, bardzo wygodny, także można sobie wyobrazić, że praktycznie wszystko, co jest produkowane w Waszych firmach, może znaleźć odbiorcę na Etsy. Dla kogo zatem jest Etsy? Dla twórców, artystów, rzemieślników, czyli dla tej grupy, dla której pierwotnie było Etsy stworzone. Dla producentów jak najbardziej. Ostatnimi czasy Etsy bardzo idzie w stronę skali, dużej skali, promuje i bezpośrednio, i poprzez swoje algorytmy wyszukiwania i prezentowania klientom produktów ze sklepów obecnych na Etsy. Promuje dużą skalę, duże sklepy, sklepy, które mogą wykazać się sprzedażą rzeczy powtarzalnych, które łatwiej zdobywają statusy bestsellerów niż rzeczy dostępne w małych ilościach, więc zdecydowanie nastał na Etsy czas również producentów. Pośrednicy, handlowcy Bardzo ostrożnie, ostrożnie o tyle, o ile można wykazać swój związek z produktem. Czyli jeżeli masz pomysł i zlecisz wykonanie produktu, to tak. Jeżeli kupisz, chcesz pośredniczyć, tylko kupujesz cudze przedmioty, to z tym należy być bardzo ostrożnym. Raczej tego typu działanie nie jest dobrze widziane na Etsy i często prowadzi do problemów i do ostatecznie jakby zamykania tego typu sklepów. Czyli zawsze gdzieś tam trzeba wykazać swój <laughs> związek z przedmiotem, ale ten związek może być taki, że po prostu prowadzisz firmę, która produkuje coś, co chcesz sprzedawać na Etsy. Dla kogo na pewno nie, to tak jak powiedziałam, raczej na Etsy nie znajdziecie klientów biznesowych, czyli raczej nie jest to platforma typu B2B. Po drugiej stronie najczęściej znajdziemy klientów indywidualnych, czyli osoby fizyczne, które szukają przedmiotów dla siebie, na prezenty, dla swojej rodziny, do wyposażenia wnętrz, dla dzieci, na ślub i tak dalej, i tak dalej. Ale są to, myślę, zaryzykowałabym stwierdzenie, że w bardzo dużej części, w zdecydowanej większości osoby fizyczne. Na pewno nie odnajdą się tam dobrze dostawcy usług niematerialnych, czyli osoby, które po prostu świadczą usługi, nawet jeśli są to usługi dla osób fizycznych. I ostatnia kategoria to są hurtownicy wykluczający sprzedaż indywidualną. Na dzisiaj na Etsy nie funkcjonuje już gałąź, która zajmowała się sprzedażą hurtową, bo taka też była, czyli generalnie to, co sprzedajemy, należy przypuszczać, że będzie trafiało do osób fizycznych, indywidualnych, które mogą oczywiście zamawiać większe ilości, ale raczej należy się nastawić na sprzedaż indywidualną. Generalnie do pewnego stopnia Etsy jako platformę można porównywać śmiało do platform typu Allegro czy inne podobne, gdzie z czasem obok dużej grupy sprzedających osób fizycznych na rzecz innych osób fizycznych wyrosła grupa podmiotów, sprzedawców, którzy są producentami, którzy są wytwórcami i którzy oferują swoje przedmioty bezpośrednio przez tego typu marketplace do odbiorcy końcowego. I najciekawszy obszar, ile to kosztuje. Generalnie na Etsy spotkamy się z trzema rodzajami opłat. Opłat obowiązkowych, bo oczywiście są jeszcze koszty, które można ponosić osobno, koszty na promocję, koszty na marketing, koszty na oprawę graficzną sklepu, ale o tym tutaj nie mówię. Mówię tutaj o tym tylko, co jest obowiązkowe do zapłacenia, z czym każdy z otwierających sklep się spotka. I po pierwsze jest to opłata za wystawienie przedmiotu, opłata stała, niezależna od wartości przedmiotu, ani od ilości przedmiotów, jakie masz na sprzedaż. Jest to opłata w wysokości 20 centów dolarowych od każdego przedmiotu.
Ta opłata pozwala na wystawienie, czyli na widoczność przedmiotów w Twoim sklepie przez 4 miesiące. Jest to opłata stała, niezależna od tego, czy w przyszłości przedmiot się sprzeda, czy nie, płacona w momencie wystawiania. Druga z opłat to jest opłata prowizyjna, prowizja od transakcji wynosząca 5% od wartości przedmiotu i co ważne dla nas, jako sprzedawców z Europy wysyłających często do Stanów, jest to prowizja liczona również od wartości przesyłki, czyli 5% liczymy od łącznej wartości transakcji, od tej kwoty, którą płaci klient za przedmiot i za przesyłkę. Trzecia grupa opłat to są opłaty za przeprowadzenie płatności na zasadzie bramki płatności. Etsy posiada własną bramkę, przez którą w tej chwili w zasadzie przeprowadzone muszą być wszystkie płatności i ta bramka, podobnie jak wszystkie inne bramki, jak bramki funkcjonujące w Polsce, czy PayU, czy TPay, czy PayPal, bramka ta ma po prostu opłatę. Generalnie, kiedy to podsumujemy, biorąc pod uwagę, że część z opłat ma charakter stały, część ma charakter zmienny, to łączny poziom opłat kształtuje się w granicach 10-15% dla przedmiotów kosztujących od 20 dolarów w górę. To by trzeba było policzyć. Ja na swojej stronie mam taki kalkulator do pobrania, który może wyliczyć konkretnie dla Twojego przedmiotu, dla Twojego kosztu wysyłki, ile wyniosą Twoje opłaty i jaka relacja będzie tych opłat do ceny. Etsy nie pobiera dzisiaj i na razie się o tym nie mówi, opłat za samo prowadzenie ani za otwarcie sklepu. Czyli w momencie, kiedy otwierasz sklep, jest to bezpłatne, płatne jest dopiero wystawienie przedmiotów, przy czym ta opłata, umówmy się, nie jest duża, 20 centów dolarowych, no to jest kilkadziesiąt groszy na dzisiaj od przedmiotu i dopiero w momencie, kiedy zrealizujesz sprzedaż, płacisz prowizję. System rozliczenia tego jest dosyć skomplikowany i wykracza poza tę dzisiejszą prezentację, ale generalnie tak wyglądają właśnie opłaty na Etsy. Łączny poziom nie powinien przekroczyć 10, 15, 20% zależnie od wartości Twojego przedmiotu. 20% sięga w przypadku bardzo tanich rzeczy, w przypadku transakcji rzędu $5. Parę słów jeszcze o promocji. Warto o tym wiedzieć, zanim się sklep otworzy, zanim się podejmie decyzję o Etsy, że owszem, Etsy ma własnych klientów i tak jak powiedziałam na początku, Etsy ma tych klientów bardzo dużo, 200 milionów unikalnych wizyt miesięcznie, 100 tysięcy wyszukiwań dziennie, wracający klienci, ale trzeba też wiedzieć, że na Etsy jest duża konkurencja i praktycznie wydaje się, że dzisiaj nie ma żadnej niszy, gdzie nie spotkasz innych producentów z Twojej branży. Są oczywiście obszary, gdzie tych producentów, tej konkurencji jest mniej. Są obszary, gdzie konkurencja jest ogromna.
Dlatego oprócz liczenia na klientów Etsy warto i tak naprawdę ci właśnie producenci, sprzedawcy odnoszą największe sukcesy na Etsy, którzy oprócz wystawiania przedmiotów i liczenia na klientów tamtejszych promują również sklep na zewnątrz. I to jest bardzo ważne, bo wiele osób myśli, że Etsy to jest samograj, że się wrzuci przedmioty i będziemy sprzedawać. Często tak nie jest. Często trzeba włożyć dużo pracy w to, żeby jakby zaistnieć tam, tak? Trzeba włożyć dużo pracy, bo liczą się skala działania, liczy się jakość zdjęć, jakość opisów, jakość całej oferty, liczy się jej dopasowanie do klienta amerykańskiego, ale liczy się też bardzo codzienna aktywność w sklepie, w kanałach mediów społecznościowych. Etsy jest to tylko narzędzie. Czasy, kiedy samo wystawienie przedmiotu zapewniało sprzedaż, już minęły. I one minęły, i te czasy minęły nie tylko na Etsy, one minęły wszędzie. Porównywałam platformę Etsy do Allegro. Na Allegro jest w tej chwili bardzo podobnie. Owszem, jest to narzędzie świetne, wyposażone, dostarczające sprzedawcy bardzo wielu możliwości, ale jest to tylko narzędzie i dopiero praca włożona w sklep i praca włożona w promocję tego sklepu skutkuje sprzedażą. Jest możliwe płatne promowanie na Etsy, ale równie dobre efekty daje promowanie bezpłatne poza Etsy, przyprowadzanie klienta zagranicznego na tę platformę. Bardzo często jest tak, że polscy sprzedawcy mają własne polskie sklepy, ale jako kanał sprzedaży do klienta zagranicznego wykorzystują właśnie Etsy po to, żeby jakby nie zajmować się kwestiami językowymi, kwestiami płatności zagranicznych, kwestiami rozliczeń pojedynczych transakcji. Tutaj w dużej mierze Etsy jakby upraszcza w pewnym sensie te sprawy, prowadząc te rozliczenia dla nas i rozliczając się z nami bezpośrednio. Zatem warto zobaczyć, bariera wejścia jest bardzo niska, bo tak naprawdę dzisiaj, kiedy zniknęły problemy językowe, kiedy Etsy już funkcjonuje po polsku, kiedy możemy mieć zaplecze sklepu po polsku, kiedy jest szeroko w zasadzie dostępna wiedza na ten temat, jak otworzyć sklep, jak to zrobić, żeby on funkcjonował dobrze, a źródła takiej wiedzy to są między innymi strony, o których mówiłam, czy grupa na Facebooku, gdzie jest bardzo duża i bardzo aktywna społeczność. W tej chwili w tej grupie jest ponad 2800 sprzedawców, więc warto tam zaglądać, warto sprawdzać, co się dzieje. Koszty są niewielkie. Tak naprawdę koszt wystawienia 100 przedmiotów, co jest na początek liczbą absolutnie wystarczającą, no to jest jedynie $20, tak? To jest jedynie, no to jest niecałe 100 złotych. To jest naprawdę niewiele za możliwość sprawdzenia, czy Twój produkt odnajdzie się na Etsy, czy będzie widoczny, czy znajdzie klienta, czy będzie się podobał. Można to potraktować jako test, można to potraktować jako sprawdzian, jako badanie rynku. Tak jak powiedziałam, bariery wejścia na Etsy są dzisiaj bardzo niskie i próba jakby niewiele kosztuje, bo w momencie, kiedy musimy budować sklep od zera, sklep internetowy w języku obcym, obsługujący zagraniczne na przykład kanały płatności, no to to są ogromne koszty. Tutaj dzisiaj możesz za kilkadziesiąt dolarów wystarczyć, a nawet mniej, bo można dostać możliwość wystawienia 40 ofert za darmo, to już też osobna historia, ale to bez znaczenia. I tak koszty są bardzo niskie. Można po prostu spróbować. Co się za to dostaje w zamian? W zamian za tę pracę włożoną dostaje się dostęp do olbrzymiego rynku, do rynku bardzo dużego, amerykańskiego, kanadyjskiego, Australia, duże rynki europejskie. Dostaje się dostęp do klienta, który wraca, do klienta, który szanuje rzeczy o wyższej wartości, klienta, który kupuje, który wraca, który jest gotowy wydawać na Etsy pieniądze. Na jednym z poprzednich slajdów pokazywałam, że średnia kwota wydawana przez klienta rocznie na Etsy to jest blisko $100, także nie są to klienci, którzy wydają po kilka dolarów, wydają po kilkadziesiąt, po kilkaset, więc warto do takiego klienta sięgnąć. Jak oswoić najtrudniejsze obszary? Te najtrudniejsze obszary to najczęściej jest język, właśnie kwestie wysyłki i kwestie rozliczeń. Natomiast na ten temat jest już naprawdę dużo informacji. Wysyłka jest do sprawdzenia, jest do oszacowania. Mamy w tej chwili i Pocztę Polską, która wysyła, i firmy kurierskie, zależnie od tego, co wysyłasz, ile wysyłasz, w jakiej wartości, w jakich rozmiarach Twoja oferta i Twoje potrzeby mogą być inne, ale tutaj temat jest bardzo dobrze rozpoznany przez już istniejących sprzedawców, można uzyskać duże wsparcie. Rozliczenia nie różnią się tak naprawdę od rozliczeń w przypadku każdej innej sprzedaży zagranicznej i przeciętna księgowa, jeżeli taką macie, powinna sobie poradzić z tymi rozliczeniami. Nie ma potrzeby znać przepisów amerykańskich, nie ma potrzeby zatrudniać księgowych, którzy tam się obracają, czy tam znają. Tutaj nasi polscy księgowi w rozliczeniach z Etsy, pamiętajcie, że jest to Etsy Irland, czyli po prostu funkcjonujemy w rozliczeniach, jeżeli chodzi o zakup usług od firmy unijnej. Jeżeli chodzi o sprzedaż, to też tutaj jakby nie ma nic szczególnego w stosunku do innych kanałów sprzedaży za granicą.
Czy Etsy ma wady? Tak, jak każde narzędzie, ma swoje wady, ma swoją specyfikę. Jedną z najtrudniejszych rzeczy na Etsy jest to, że ono ciągle się zmienia, że ciągle dostosowuje się do zmieniającego się środowiska e-commerce. A jak wiemy, to jest jeden z najbardziej dynamicznie rozwijających się i zmieniających się obszarów. Pojawiają się nowe trendy, nowe zjawiska, nowe narzędzia i to wszystko znajduje odzwierciedlenie w polityce, w zasadach działania Etsy i w regułach, które są nam w jakiś sposób narzucane formalnie przez regulaminy albo nieformalnie przez preferowanie pewnych zachowań przez wyszukiwarkę Etsy. O tym też bardzo dużo mówić, bo żeby zaistnieć na Etsy, trzeba je zrozumieć, trzeba zrozumieć jego specyfikę. Jako sprzedawcy z Polski nie mamy dużego wpływu na to, co Etsy proponuje i czego wymaga. Musimy się po prostu dostosować. Żeby podjąć decyzję, warto wiedzieć więcej, warto zrozumieć, jakie są zalety, o których tutaj mówiłam dużo. Warto też wiedzieć, jakie są ograniczenia, jakie są minusy, jakie są problemy, z jakimi spotykają się sprzedawcy na Etsy. Te minusy to między innymi trend ogólnoświatowy do oferowania klientom darmowej wysyłki. Dla nas jest to trudne, bo wysyłamy z Europy do Stanów, do Kanady. Są to dosyć wysokie koszty, które trudno jest ukryć w cenie produktu. No ale tego nie unikniemy. Ten trend jakby narasta i duże marketplace, czy Amazon Handmade, czy Amazon, czy Zalando, czy nawet Allegro ostatnimi czasy poszło w stronę albo ryczałtowej ceny za wszystkie wysyłki w roku, albo ceny wliczonej w cenę produktu, czyli tak zwany free shipping, co wiadomo, nikt niczego nikomu nie daje za darmo, jest to po prostu wliczone w cenę produktu, ale w tę stronę dążą wszystkie duże platformy sprzedażowe i Etsy też. Ja dużo mówiłam o zaletach, o tym, że warto być, że warto spróbować, no ale warto też mieć świadomość, jakie są cechy tej platformy, jakie są jej minusy ostatecznie z naszego punktu widzenia, tak? Z punktu widzenia Twojego biznesu, Twojego produktu. Dla jednych produktów Etsy jest fantastycznym miejscem, dla innych jest miejscem trudnym, bo jest dużo większa konkurencja, na przykład w zakresie biżuterii czy w zakresie wyposażenia wnętrz. Moim mottem, którym się często kieruję, to jest przygotuj się ponad miarę, a potem daj się ponieść, czyli spróbuj, ale najpierw sprawdź, najpierw dowiedz się, najpierw się przygotuj, żeby się nie narazić na żadne niespodzianki, które jak w każdym biznesie mogą być mniej lub bardziej kosztowne. Można się przygotować, jest wiedza dostępna na ten temat i można i warto spróbować. Ja Wam już dzisiaj dziękuję. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, chce wiedzieć więcej, zapraszam na te dwie strony, sklep na etsy.pl i kurs Etsy oraz do grupy na Facebooku, która nazywa się zwyczajnie Sklep na Etsy. Można i warto spróbować być na Etsy.